Czy lubi pani na trawniku? Czy na trawniku będzie gut? Ja na trawniku mam bez liku sprawdzonych i udanych prób.
Oszalałem w jesieni życia i szalone w poemach mych zwrotki, choć szalone, nic w nich do ukrycia.
W plenerze letnio i wiosennie trawka łaskocze erogennie. Będzie gorąco i bezdennie, chociaż od ziemi ciągnie chłód.
Taki wariat i drań, Ale słodki.
Czy woli pani na trzepaku?
Jak wiatr wolny, co pędził przez pole, dziś na progu wielkiej przemiany.
Trzepaka tu swoje ma. Się dowiedziałem od chłopaka, że na trzepaku wszystko zgra.
Idę prosto w twych ramion niewolę i zakładam miłości kajdany.
Gdy jest jesiennie lub zimowo, brzydko chamicznie i deszczowo,
Mknę przez pola i pól tych pagórki, mijam łąki, gdzie sianokosy.
to na trzepaku komfortowo, od razu będzie pani szła. Czy woli pani w autobusie?
O, mateńko i córko, dwie córki, to aż nadmiar nieziemskich rozkoszy.
Ma pani w autobusie chęć? Takie kochanie odzyskane w nocnej linii sześćset pięć.
Niby radość, lecz znikąd współczucia.
Resory bardzo proszę panią, w tym autobusie pomagają,
Bo czy sprostam zasadom tej gry?
a gdy się inni dosiadają,
Zamęt w głowie, rozterka w uczuciach.
atrakcje różne można mieć.
Ja tu jeden, a was jest aż trzy. Smuga cienia pod tęczą miłości i dysonans nutek w tym śpiewie. Czy dam radę na wysokości tylu zadań dziś stanąć?
Czy może pani woli w kinie, gdzie właśnie idzie polski film?
No, nie wiem.
We dwoje szybko seans minie,
Dotąd nigdy aż taka gratka mi nie wpadła i w serce, i w oko.
bo wcale nie ma widzów w nim. Intymność głosu Goldbergera rajduje wtedy jak cholera i nawet poręcz nie powiela,
Świat był prosty. Jedna sąsiadka, a tu nawet nie trójkąt, czworokąt.
więc kadrujemy A B D. Pani wolałaby w Marriotcie. To dla mnie finansowy wstrząs. Kochana, na to trzeba krocie. Nie da ci na to nawet mąż. Leży mi z panią ta robota, lecz pani mąż też nie idiota i może nam pogonić kota. Więc znów pytanie zadam to, czy lubi pani na trawniku? Czy na trawniku będzie gut? Ja na trawniku mam bez liku sprawdzonych i udanych prób. W plenerze letnio i Wiosennie trawka łaskocze erogennie. Będzie gorąco i bezdennie, chociaż od ziemi ciągnie chłód.